Jaka była najbardziej chamska sytuacja, jakiej doświadczyłeś podczas obiadu u znajomego? Miałem wtedy 15 lat. Koleżanka Magda zaprosiła mnie do siebie na kolację. Od dziecka mam poważne alergie pokarmowe. Orzechy, owoce morza, wystarczy mały kęs i ląduję w szpitalu. Zawsze mówiłem o tym wcześniej, żeby nie wyjść na tego problematycznego typa, co psuje plany. Magda zapewniła, że jej rodzina wszystko rozumie i przygotują coś bezpiecznego. Ufałem jej, bo znaliśmy się od gimnazjum. Wpadłem do niej, a jej mama od razu zrobiła super miłe wrażenie. Gotowała kurczaka z warzywami i ciągle powtarzała, że fajnie mnie w końcu poznać. Cała kuchnia pachniała czosnkiem i sosem sojowym. Byłem głodny jak wilk, bo nie jadłem obiadu. Tata Magdy nakrywał do stołu, gadał o pracy w urzędzie. Normalna, spokojna atmosfera. Jej młodsza siostra siedziała w salonie i darła się przy konsoli, bo grała na pełnym głośniku. Usiedliśmy do stołu. Jak zawsze zapytałem jeszcze raz, tak dla pewności. Tu nie ma orzechów ani owoców morza, prawda? Mama Magdy się uśmiechnęła i mówi: nie, oczywiście, kochanie. Użyłam oleju arachidowego do smażenia, ale to przecież nie to samo. Serio, aż mnie zmroziło. Olej z orzechów to dalej orzechy. Każda forma może mnie wysłać do szpitala. Grzecznie próbowałem wytłumaczyć, że nie mogę tego tknąć. Nawet olej jest dla mnie ryzykowny. Ojciec Magdy przewrócił oczami i burknął: daj spokój, to tylko olej, nie przesadzaj. Poczułem, jak robię się czerwony. To nie była przesada, ja po prostu nie chciałem się udusić. Ale oni wszyscy patrzyli na mnie jak na histeryka. Magda szepnęła: zjedz chociaż trochę. Mama się starała tyle godzin. Wyglądała, jakby jej było głupio, że psuje rodzinny obiad. Siedziałem z pełnym talerzem, a żołądek burczał. Cisza była nie do zniesienia. Mama Magdy co chwilę zerkała na mnie z zawodem w oczach. Ojciec rzucał komentarze o dzisiejszej młodzieży i wymyślonych chorobach. Siostra spytała, czemu nie jem, a Magda warknęła na nią, żeby się nie wtrącała. Po 20 minutach męki powiedziałem, że muszę wracać. Mama Magdy rzuciła: no cóż, mam nadzieję, że podobało ci się siedzenie przy stole bez jedzenia. Sarkazm aż kapał z jej głosu. Magda odprowadziła mnie do drzwi i mruknęła: dzięki, że zrobiłeś dziwną atmosferę. Wróciłem głodny. Zamknąłem się w pokoju i się popłakałem. Mama zrobiła mi kanapkę i słuchała, jak wszystko opowiadam. Była wściekła. Chciała zadzwonić do rodziców Magdy, ale błagałem, żeby tego nie robiła. Nie chciałem większej dramy. Najgorsze wydarzyło się 3 dni później w szkole. Magda rozgadała wszystkim, że jestem wybredny i udaję alergię dla uwagi. Powiedziała, że ośmieszyłem jej rodzinę i sprawiłem, że jej mama poczuła się źle. Nagle połowa klasy była przekonana, że wymyślam choroby, żeby nie jeść rzeczy, których nie lubię. Musiałem przynieść zaświadczenie od lekarza. Pielęgniarka zrobiła nawet ogłoszenie na stołówce o alergiach i zagrożeniach. To było strasznie upokarzające, ale przynajmniej ludzie przestali mnie nazywać kłamcą. Z Magdą już nigdy nie spotkałem się poza szkołą.